Siema. Lecimy. Dobra. Dobra, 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 robimy to. Okej. Tu lecimy. Stronki. To jest gorsze, to czemu ja to montuję? Dobra. Aha. A to drugie to co to jest? Aktualizacja dotycząca kierowców. Przystosowalność, reakcja, reakcja. Dobra. Czas pit stopów. Dobra, no. Robimy. Co jest? Aha. Pozycja na finiszu. Dwóch kierowców. W punktach. Miejsce w kwalifikacjach 13. Dobra, zobaczymy, co tu będzie.
Thank you for joining us for the Spanish Grand Prix here in Barcelona.
O, teraz jest dźwięk. To do... O, deszczyk w niedzielę. Fajnie. Jechać. Dobra, no niech jeżdżą.
Jesteśmy szybsi od Bottasa, to dobry znak. Bardzo. I od Tsunody. Ale przecież wyniki treningów to nie mają żadnego znaczenia, no. Kogo interesuje wynik treningu? Przecież liczy się tylko wyścig.
How's the balance?
Słabe. No spodziewałem się tego.
Pretty much pace zero. Understood.
Dobra, dobra, panowie, box, box. I co? Szczerze nie lubię ustawiać tych wszystkich suwaczków. Dobra, niech to tak będzie. Tak o, nie. Dobra. To chcę. Właśnie. Dobra. Niech to tak będzie. No właśnie, Hülkenberg tu. Tylko trochę ten gaz mi się nie podoba, że jest na hardach. Ale on pewnie cisnął na okrążenie, a my jedziemy spokojnie, powoli. Stroll zbyt szeroko w 13. To jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, tu jest dziewiątka, tu jest dziesiątka, tu jest jedenastka, dwunastka, trzynastka. Czyli w ostatnim zakręcie pojechał szeroko.
And Lando, how's the balance?
O, duże zadowolenie.
How's the balance?
Duże zadowolenie
Go good.
Okay, understood.
z konfiguracji. Dobry balans.
Any feedback?
I ty też masz duże. To fajnie, jak macie duże.
Oh, all right.
Copy.
Liwi to tym suwaczkiem. Okej. O nie, ale to trzeba. Tak to spróbujmy. No u ciebie podobnie będzie trzeba. Dobra, dobra. Dobra. U ciebie spróbujemy tak. I jechać, panowie. Jechać, jechać, jechać. George już jeździ. Lando zaraz będzie jechał. Lando, szybciej róbcie mu tą konfigurację. Dobrze, jedzie, jedźcie szybciej.
How's this tyre?
Dobra, gdzieś.
Not great.
Understood.
No, great. Dobra, dobra, George.
Pack is low.
Understood.
Jeździsz w tej formule od nie wiem ilu lat.
And overtake is available.
<laughs> Od długo lat.
Yep.
Więc nie bądź miękki, jeździsz na tych oponach. No trochę.
How are the tyres?
No dobra, to zwolnię już tak na maks, już nie chcę
Tires are going.
Okay, understood.
was ściągać. A chcę, żebyście jeździli cały czas.
Tires are gone. We need to think them.
A bardzo jest poważne, 20%. Dobra, przejedziesz jeszcze. Wytrzymasz na tych oponkach. Dobra. I zaczniecie zdążyli. Dobrze, dobrze.
Okay, that is the checkered flag.
Okej. Miejsce treningu. Nie przejmuję się miejscem, które zajęliśmy. Pokażcie, czy poprawiłem wam tą konfigurację, czy nie. Dobra, okej, 12. pozycja. Ohohoho! Panie Giorgio!
Pokażę pan. Idealnie, tylko tu nie jest idealnie. No wiesz, nie będę przepisywał tego. No ale ładną konfigurację zrobiłem. Fajną. Gdzie ja konfiguracji za dobrych nie umiem robić. A tu konfiguracja ponad 90%. U obydwu panów.
Qualifying is coming up, and the drivers...
Dobra. A wiecie co? Ej, zaryzykujmy. Zobaczymy. Jestem ciekaw. Ej, dwóch się przedostało na śmiesznych pozycjach. Cieszę się, że Haasy odpadły. Obydwóch kierowców zespołu Haasa.
Sessions should be starting now.
Dobra, jechać, jeździcie, jeździcie panowie. Panowie, jechać, jechać. Szybko jechać.
Just keep an eye on the delta. The delta needs to be negative at the end of the lap.
George dużo szybszy jest.
Okay, look after the fuel on the way in.
Copy.
Dobra.
You are currently P6.
Norris poprawił. Czy George poprawi? Czy George da radę? George nie poprawia! George jest 11. Dobra, Lando. Teraz świeże opony i jedziecie. Jechać, jechać, jechać! Nie, nie, nie! Gdzie to jest? Tu! Jedź, jedź! Jeszcze kolegę. George już nie awansuje.
Okay, that's P12.
I could recharge on and box this lap.
No dziś mieliście pecha.
Okay.
Norris też ma chyba pecha. Żółto w pierwszym, zielono w drugim, ale 11 niestety.
That is the checkered flag, so we are box this lap.
12 i 11 pozycja. A jak Q3? Dobra, no. Mogło być gorzej, mogło być lepiej.
It's race day with the teams and drivers.
Oczywiście. Kiedy ma zacząć padać? Uuu, pod koniec. To chyba... O Jezus.
Dobra. Jest okej. Ostatni wyścig był słaby. Może ten pójdzie lepiej.
The stage is set here in Barcelona. This is it. It's the Spanish Grand Prix. It's lights out and away we go.
Gdzieś wystartowali. Poczynamy wyścig. Lando Norris walczy z Oscarem Piastrim.
Lando, it's time to try and start overtaking cars in front.
Jest przed nim, ale Oscar ma wewnętrzną.
Yeah, all good.
Oscar utrzymuje Lando. Lando walczy. Lando walczy z Oscarem. Lando zostawia mu dużo miejsca. I to jest błąd, to dużo miejsca chyba. A nie, wyprzedził go już. Dobra, przepraszam.
There seems to be some grey clouds in the distance.
Dobra.
You can keep pushing.
Teraz walczy ze Estebanem Oconem. George Russell!
We don't need to take any risks.
George Russell walczy!
Yeah, roger.
George Russell walczy z Piastrim. Norris wyprzedza Ocona.
Nice one.
Co się dzieje?
Good, good.
Norris zabiera się za Pierre'a Gasly'ego.
So you are P11.
Wyprzedza go. Ja muszę coś zobaczyć. A, czy tu będą? Nie wiem właśnie. Może nie. Jest już za Lewisem, przyczepia się do Lewisa. Przyczepia się do bolidu Lewisa Hamiltona, jest już za nim. Czy będzie atak do pierwszego zakrętu? Nie, nie, nawet nie próbuje atakować Lewisa Hamiltona. Lando Norris. George Russell nie może sobie dać rady ze Estebanem Oconem.
Jak to wyjdzie? George Russell wyprzedza, wyprzedza w końcu Estebana Ocona.
That was a nice move.
Good stuff. So this is P10.
So this is what happened.
Zobaczmy sobie powtórkę z wyprzedzania.
It was George Russell involved. Can they squeeze by?
Od wewnętrznej do zakrętu. I od razu z dużą przewagą.
And George Russell says thank you very much.
A tu tam już widać Lando za Lewisem nawet.
Not easy to overtake.
Będzie się zabierał za Pierre'a Gasly'ego?
It doesn't matter, doesn't matter.
Nie. Tutaj widzimy już walkę Lando Norrisa z Lewisem Hamiltonem. Jakby była tu szykana, jak w tamtym roku, mógłby być już przed nim, ale jest przyklejony do niego.
And DRS is now enabled. Okay, Lando, so a bit of an update for you.
Jest tuż za nim.
We're currently in P8.
Naprawdę tuż za nim. Jakiś może zakręt. To już mogą być... To już może się George Russell przed Pierre'em Gaslym.
Now we can see what happened. Look at the McLaren driver here. The opportunity begging to be taken.
Tak, walczy tu w zakrętach, tak jak na pierwszym okrążeniu walczył Lando Norris.
And they move into ninth.
I dał radę, dał radę. Teraz musi gonić Lando. Nie, Lewis jest już daleko.
Pack is low.
Lewis uciekł. Na razie nic się nie dzieje. Tak, chciałem powiedzieć, że się nic nie dzieje, no. Przez chwilę byliśmy przed Lewisem. Ogólnie musimy zwolnić niestety, więc no chyba koniec walki z panem
No need to push the tyres.
Yeah, confirm.
Hamiltonem. Tak, to jest już koniec walki z nim. Niestety. Musimy zwolnić jeszcze bardziej. Zbliża się do nas Pierre Gasly, Pierre Gasly nas wyprzedza. To jest tak, wyprzedził nas Lando.
How's the tyre doing?
Through the rear now.
Copy.
Przepraszam. Przepraszam.
We're boxed this lap.
Copy, box.
Dobra, no. Muszę ich pościągać.
We will box this lap.
Got it.
Bo za dużo byśmy stracili. No, jest jeszcze problemy podczas pit stopu. Ja nie mogę. Dobra, no przyspieszmy trochę. Ale teraz już będę bardziej uważny, naprawdę. Mogę to jakoś zapisać? Najłatwiej się George'owi nie przebija. A coś tam wyprzedza, coś tam ten. Nie wiadomo, Sainz zblokował koło, ale trochę mnie to nie interesuje. Teraz mnie interesuje walka z Nickiem de Vriesem, której już nie ma. Pogoń za Alexem Albonem, której już... No to pogoń za K-Makiem. Za chwilę zmieniam zdanie o kim, za kim teraz jest pogoń. Teraz jest pogoń za Fernando, nie wiem. Dobra, ile przed nami wyjedzie Esteban Ocon wjeżdża za nami? A Lewis wjechał z dużą przewagą przed nami. Czy Gasly zaraz będzie wyprzedzał? No. Kolejny chyba słaby wyścig to będzie. Nie, każdy już zjechał niestety. A my jesteśmy na pozycji 10 ze słabą strategią. Nie wiem. Kolejny wyścig chyba będzie do zapomnienia.
Light rain on the radar.
Copy.
No fajny deszczyk, tylko on nie wygląda na jakiś duży deszcz. Właśnie to są niewielkie opady. Mimo wszystko. No zaryzykuję, no. To jest mu... Ja nie wierzę, Lando. Coś ty zrobił z tym paliwem, chłopie. Nie odratujemy już tego.
It's raining. Okay, understood.
Chyba że ten deszcz byłby naprawdę mocny, ale nie wydaje mi się, że są to intery. Wszystko. Nie wierzę w intery.
No to chyba muszę uwierzyć. No, muszę uwierzyć w intery, słuchajcie. Nie chciałem wierzyć, ale okazuje się, że muszę jednak niestety uwierzyć. Nie chcę, ale muszę. To są intery już. To już są intery. Kurde. No tak, no to będzie rosło. Są intery. Zmienione to jest. Tak, większość za nami zjeżdża. Nie straciłem pozycji. Odzyskać też nie zyskałem. A my number one zjazd był niepotrzebny.
Okay, keep looking after the tyre.
8 sekund. Kurde, no kolejny wyścig bez punktów. Nie wiem, w Monako może jakieś były, ale to były naprawdę drobne punkty. A teraz bez punktów tak już zupełnie. No to by już było bardzo źle. Ten film się będzie nazywał Kryzys McLarena.
Lando, update on track conditions.
To jest suchy jeszcze, suchy. Nie dobijajcie mnie takimi informacjami.
Completely dry. I'm ready. It's risky, but I'm ready.
Wilgotny. No. Raz jest taki ten tor, raz taki. 6 lapów do końca. Kajmak przed nami. Ajajaj.
How's the tyre?
No nie, no nie, no.
My rear's going.
Jak?
Copy.
Jakim cudem? Nie mogę nie ukończyć już tego wyścigu, słuchajcie.
How are the tyres?
No ja wiem, że jest tragedia i że opony
Tires are going.
Message understood.
umierają. Są 3 lapy do końca. Jajajaj.
How is the track and how's the pace?
Suchy jeszcze tor.
I mean, it's drying out. There's a dry line in some places. I think we're definitely getting towards the window.
20% na oponach. Jeszcze jedno okrążenie trzeba przejechać.
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
Max kończy już wyścig.
Okay, you take the checkered flag.
Tragedia, tragedia. La tragedia.
That's Oscar Piastri after what was a very exciting Grand Prix.
Grande strategia. Alpine ma tyle samo punktów co my. La, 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 tragedia. La, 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 tragedia, la. Tragedia, no jednym słowem, jakbym miał opisać formę McLarena, no to to jest tragedia w tym momencie. Bolid umiera. Dobra, już będzie koniec tego odcinka.